Siema. Czy grasz sobie w Bedwars i kończysz tak? Lub tak? A może tak? W tym poradniku pokażę Ci, jak być mistrzem w PvP. Zapraszam do oglądania. Pierwszym krokiem będzie zmiana swojego skina. Ja polecam ten. Już wyglądacie jak bogowie w PvP. Krok drugi będzie zakup świecącej klawiatury i myszki. Jak jesteście słabi w klikaniu, to polecam kupić myszkę z legitnym makrem lub wykorzystania tego sposobu, który się wyświetli na ekranie. Krok trzeci to pobranie klienta do klepy. Jest ich wciul dużo, ale ja polecam ten. Teraz możecie iść się nawalać z graczami. Jeśli nie widzicie różnicy, to polecam pobrać specjalny program, który nam bardzo ułatwia grę. No o ile nie dostaniecie bana. Jeśli film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. Siema.